To może ogólnie omówmy sobie to, co ma się pojawić jak na razie w FC26. Wszystko to, co wiemy. Głównie grube jest to, co wyszło dzisiaj. Czyli leak dotyczący właśnie tych wszystkich tutaj ikon, które <laughs> zostały zlikowane. Jest naprawdę grubo. Zaczynając od tych, kogo interesują te ikony, czyli od pani Jones i Alex Morgan. No Alex Morgan jeszcze niedawno była w FIFA. No i w sumie i tak ją jakoś trochę omijałem. Chociaż miała fajną kartę w miarę End of an Era. Ale no może być, no wiem, że jest w miarę legendą w tym świecie kobiecego futbolu, nie? Następnie mamy ikonę w świecie męskiego futbolu, czyli Tottiego. Proszę Państwa, Totti w końcu oficjalnie do gierki będzie dołączał. Wiele osób się zastanawiało, pamiętam, czy hero, czy ikona. No EA zdecydowało i dali mu ikonę. Czy zasłużenie? Chyba tak, nie? No chyba tak. Ja Tottiego nie oglądałem za bardzo, ale znam. Ale znam, więc to na pewno ikona, nie? Bo połowę tych hero, które są w gierce, to nawet nie kojarzyłem przed FIFA, tak szczerze mówiąc. Wielkie boom ze strony EA. Tak, musiałem, czyli boom, <laughs> boom kun ha. Także za wygranie Squid Game boom, boom kun cha <laughs> dostał ikonę. Ale po lewej jest zawodnik, którego doskonale znamy. Uśmiechnięty Brazylijczyk. Najlepszy lewy obrońca w futbolu w historii. Dla mnie, dla mnie. Jeden z moich top 3, nie, no to jest top 3 moich ulubionych piłkarzy Realu all time. No fenomen, no fenomen, nie? No fenomen. Nie wiem, jakie będzie miał statystyki i szczerze, pewnie będzie miał słabe, bo Marcelo nigdy nie miał dobrej złotej karty, nie? Ale to, że on będzie w gierce, to już daje uśmiech. Chociaż szczerze, chyba zamiast tego biegania, on nie był za szybki. Artysta sztuczek chyba w jego przypadku. Ciężko przejść dalej po takim bangerze, tym bardziej, że przechodzimy do Sissi. To jest kobieta, nie mam pojęcia, nie wiem, nie znam, nigdy nie słyszałem. Jedyna kobieta, o jakiej słyszałem przed Ultimate Team, to była Marta, bo ona zawsze gdzieś tam na scenie z Cristiano Messim i zawsze te złote piłki dostawała. I dalej, <laughs> dalej, bo to jest dopiero dolna strona. Na górze jest jeszcze mocno. Pan Giorgio, Giorgio pierdzielony Chiellini. Jaki overall teraz, nie? No nie wiem właśnie, Cannavaro, zdobywca złotej piłki, ale Cannavaro ma za niski overall, to nie jest dobry, dobry trop, nie? Ale 90 overalla Chiellini mógłby mieć, nie? A właśnie, a jaki overall? No dobra, spróbujmy spekulować, jakie overale będą mieli. No Totti? Totti, to jest trudne całkiem. Mi się wydaje, że Totti mi tak pasuje na 89, tak szczerze. Mi pasuje tak idealnie. Tak koło Zanettiego, koło Nesty, koło Cannavaro, koło Stoiczkowa, koło Figo. No i mi się, że Totti właśnie 89, nie? A Marcelo?
Marcelo 90? No Roberto Carlos ma 90. No dobra, albo 90, albo 91 moim zdaniem. Ja też bym dał 90, ja bym dał, jakbym sam miał mu dawać, to dawałbym mu 93. Ale myślę, że tak realnie 90 overalla. 90, może 89, ale 89, 90, 90. 99, no jakbym mógł, to bym dał, ale tak realnie 93 <laughs> ode mnie, a 90 od EA. Chiellini 90 chyba, co? I lepiej, tak jak Cafu? Nie, mi się wydaje, że aż tak nie. Dla mnie 90 overall to byłoby idealnie chyba. Koło Pirlo też. On stoi w tych samych butach co ci panowie, ale 91 chyba przesada trochę. A Ibra? Ibra dla mnie to jest... Ibra jest dla mnie bardzo zadziwiający. I nie wiem, jaki overall bym mu dał. On był dobrym napastnikiem. Wiadomo, że mistrzostwa ligi wygrywał, ale Ibra chyba też nigdy nie wygrał Champions League, nie? Szczerze mówiąc, może ja mam trochę rozmyte jego osiągnięcia piłkarskie, przez to, że on był w pierdyliardzie klubów, nie? Także, ale myślę, że jest, on ma aurę, nie? On ma aurę, on będzie miał 92 overalla, myślę lekko. <laughs> On ma... Ja jakbym miał dawać overall taki chyba realny, to 90, ale biorąc pod uwagę jego ego i aurę, 92 overalla. Myślę, że może mieć tyle Ibra. Dobra, dalej, gościu, którego dopiero co oglądałem na boisku, Toni Kroos. I trochę mnie to boli, bo ikony dostają piłkarze, którzy dopiero co grali, nie? I z których ja dopiero co podziwiałem, oglądałem, odpalałem sobie telewizję, odpalałem sobie Canal Plus, Ligę Mistrzów. Rok temu raptem, nie? No cóż panowie, stary jestem. Jak Xavi ma 90, to Kroos powinien mieć 91. Ja bym mu dał, ale on będzie miał 60 tempa i będzie niegrywalny, chyba że zrobią jakąś super grę. Ale idąc dalej, no to dla fanów Realu. Nie tak dawno go widzieliśmy, więc wiadomo, jara, ale dopiero był. Marcelo troszeczkę już w FIFA nie mamy, więc on dużo mnie bardziej jara. Ale coś dla fanów Barcelony, czyli Andreas Iniesta. Fenomen, fenomen. Ja myślę, że był lepszy niż Kroos ogólnie. Ja bym mu dał, jeżeli Kroos miałby dostać 91, to ja Inieście dałbym 92. Może i macie rację, nie? W sensie mnie nie przekonacie, że Kroos był gorszy niż Xavi, bo ja Kroosa więcej oglądałem. Jak Xavi był w swoim prime, to ja raczej jeszcze nie oglądałem piłki lub dopiero wchodziłem w ten świat, więc ciężko mi jest powiedzieć. Plus jak Xavi był w prime, to ja miałem z 12 lat. I piłka nożna nie była aż tak na wyciągnięcie ręki, tym bardziej jak w rodzinie nikt nie oglądał tego. No ciężej mi jest tutaj z wami dyskutować, bo nie za bardzo wiem, ale wiem, że Kroos był fenomenalny. Gdyż oni będą kołem fortuny kręcić, no może być. No może być, ale ja chcę tak sobie oszacować, nie? Zobaczymy. Jak już będą oficjalne overale, to wrócę do tego odcinka i zobaczymy, ile trafiliśmy. To może jednak Kroos 90, a Iniesta... Dobra, zmieniam. Kroos 90 i Iniesta 91, tak obstawiałbym. Dobra, i ostatnim likiem jest Oliver Kahn, nowy bramkarz. No on może mieć 94. Bramkarze akurat są całkiem wysoko chyba oceniani, nie? Ale wyszedł taki Lew, no dobra, Lew Yashin 92. Najwyżej oceniany bramkarz, czyli Yashin, to ma 92 overalla, więc Oliver Kahn może też 92 overalla.
No bo wyżej oceniany kto jest w sumie tylko? 94 to za dużo chyba. Nie no, nie, Oliver Kahn nie stoi koło Nazario i Zidana. Dobra, no 90. 91 moim zdaniem. Oficjalny mój typ 91. Tak jak pisze Maniak. A, no i dobra, jeszcze jest jeden w sumie leak odnośnie Robbena. No tutaj Detective Food chyba jako jedyny dał, że Robben jest jeszcze testowany. Robben jest jeszcze testowany, także być może jeszcze oprócz tego wszystkiego Robben będzie. Tutaj Food Police dał no te leaki, proszę państwa, on dał takie overallki. No trochę się różnią od tego, co ja mówiłem. Między innymi na przykład Iniesta jeden wyżej dałbym. Ale jest kilka zbliżonych, nie? Jest kilka tych jednak zbliżonych. No i dał tutaj właśnie tego Robbena. Czy będzie? Nie wiadomo. Robben to na razie nie wiadomo. Reszta powinna się pojawić. Nie no, ale EA ugotowało, nie? Jak ja zobaczyłem, że ma być Marcelo is coming as a new icon, to się tak zerwałem z łóżka, że szok. Podsumowując temat FC26, tak wyglądają designy kart, jakby ktoś jeszcze nie widział. Oczywiście Team of the Week, złota karta, ikona. Uważam, że design ikony fenomenalny. To będzie ikona za preorder i karta Hero. No, Hero jest ok, ale dla mnie ikona mega w, nie? Ikona wygląda najlepiej z tych wszystkich pięciu. Pojawiło się też info, że mają być ikony Baby Meat i Prime, ale zostało to rzucone na czacie i wiecie, bez białeczka, czyli bez potwierdzenia żadnego, także z tym to zobaczymy. No ale zapowiada się nieźle, nie? Ja się zastanawiałem, czym EA skusi nas w tym roku i szczerze, jakby był w tym momencie preorder do kupienia, myślę, że połowa osób, które mówiła, że nie kupią FIFA, właśnie już by zamawiało. Grubo, nie? No jeżeli chodzi o ikony, to jest rozpierdziel. A to jest dopiero początek tego, co wiemy na nową FIFA. Mam nadzieję, <laughs> że to nie jest ich największy as w rękawie, mam nadzieję, że coś jeszcze trzymają, nie?